Często niepokorni legioniści walczyli na chwałę cesarstwa. Obecnie Rapax to największa w Europie grupa skupiająca wielbicieli Imperium Rzymskiego z różnych państw. Najwięcej z Polski. Oni nie odtwarzają legionistów, oni nimi są, sprawiając, że możemy poczuć przeszłość. Stowarzyszenie Hellas Roma od 2001 roku realizuje projekty militarne z zakresu całej kultury antycznej, czyli Rzymu, gladiatorzy, Kartagina, Grecja, Barbaricum oraz szereg projektów edukacyjnych dotyczących życia codziennego. Grupa prezentuje się na eventach w całej Europie. Warto zaznaczyć, że w zeszłorocznych Polach Chwały ta grupa grała bardzo, dwa lata temu, tak? Grała bardzo, bardzo ważną rolę, niemal pierwsze skrzypce w całym wydarzeniu.
Za nimi Masłomęckie Stowarzyszenie Wioska Gotów oraz Stowarzyszenie Wandalowie, Wandalska Zagroda w Kotorowie.
Gotiskanza! Gotiskanza! Gotiskanza!
Zapraszają do swojego obozu, tutaj właśnie na lewo od Państwa. Zobaczycie mnóstwo rzeczy. Mennicę barbarzyńską, Thapsos, Sposób na kraje, antyczne gry, stanowiska są dostępne dla Państwa w pełni.
A za nimi projekt Carrodunum. Carrodunum to nazwa antycznej osady lokalizowanej w Małopolsce. Została założona przez Celtów, którzy na terenie obecnej Polski na przełomie er trudnili się handlem i wojaczką. Oprócz wyposażenia cywilnego i ekwipunku bitewnego opowiedzą Państwu o kontaktach Celtów z Germanami, zasadach handlu i ekonomii w antyku.
I na koniec Terra Ferrata, która znaczy tyle co żelazna ziemia, czyli ziemia zamieszkana przez barbarzyńców, ale są bardzo przyjaźni i bardzo Państwa zapraszają do rozmowy z nimi.
Sojusznicy.
Zaczynamy bowiem kolejny okres. Tym razem zobaczycie Państwo okres, który jest głównym tematem tegorocznych Pól Chwały, czyli średniowiecze. Dlatego w tak ogromnej barwie, w tak ogromnej różnorodności chcemy ich tutaj dzisiaj zaprezentować.
A drużyna wraz z lędziańskimi drużyna lędziańskich Wieciędzy Watra, Stowarzyszenie Łucznicy z Sanoka, Dęby z Katowic, Krak z Olkusza odtwarzają życie codzienne, kulturę, rzemiosło i wojskowość z X i XI wieku.
Wiciężami.
W tym roku specjalnie dla Państwa dziś o godzinie 14 na dziedzińcu zamkowym odbędzie się przedstawienie teatralne dla dworu książęcego. Przedstawienie Legenda o kniazieni Oldze. W ich obozie pokaz kuchni średniowiecznej, stanowisko barberskie i barberskie tekstylium, czyli będziemy barwić tekstylium.
Brawa dla nich!
Sława!
Za nimi drużyna wojów Bolesława, którzy odtwarzają wieloetniczną drużynę Bolesława Chrobrego, kulturę i wojskowość w czasach pierwszych Piastów. W składzie grupy odtwórcy kultur Skandynawii, Słowiańszczyzny i Węgier.
W odcinach rano odtwarzają Ruś Kijowską z IX do XI wieku oraz kultury z nią sąsiadujące. Dziś w wersji mocno militarnej, więc po południu zapraszamy na pokaz bojowy i prezentację uzbrojenia tych najdzielniejszych wojów.
Za nimi drużyna najemna Rujewit. Promują historię średniowiecza ze szczególnym naciskiem na jego wczesny okres. Pokazują wczesnośredniowiecznych Skandynawów, Rusów, Polaków, co to tylko się da. Wojaczka, rzemiosło, obrzędowość, łucznictwo, taniec, muzyka, wszystko u nich. Zapraszamy.
Grupa rekonstrukcji historycznej Jarhuk.
Jarhuk!
Dobrze powiedziałem, Jarhuk. W strojach i uzbrojeniu z okresu X-XII wieku chętnie omówią z Państwem temat drewnianych maczug. Nie wiem, jak można omawiać temat, w jaki sposób oni będą omawiać temat tych maczug. Jak ktoś z nimi omówi temat maczug, to proszę nam przyjść i powiedzieć, jak poszło omawianie. A także chętnie opowiedzą o skutkach społecznych i wojskowych państwa pierwszych Piastów.
Uwaga, za nimi jeden jedyny przedstawiciel grupy Lędzian Madziar Testverisek, Bractwo Madziarów i Lędziarów. Jak wyglądało pierwsze spotkanie Polaka i Węgra, pokażę wam ostrożnie, ależ myślę, że nie aż tak dramatycznie. Poleciał róg, poleciała siekiera, ale generalnie polecą inne rzeczy. Przede wszystkim można go wyściskać. Prawdziwy Madziar, prawdziwy Węgier opowie dużo o tym, jak się spotykał z pierwszymi Polakami. Za nimi Lej Soldatew, wikingowie z IX wieku. I Taberna ad Mercatorem, bizantyjscy kupcy i żołnierze z okresu panowania Bazylego II. Za nimi Kuźnia Bożywoj, która w tym roku reprezentuje, pokaże Państwu, jak nasi przodkowie żyli dosłownie od kuchni, co jedli, jak wypiekano chleb, skąd brała się mąka. To wszystko zobaczycie Państwo w ich obozowisku, ponieważ chleb będzie pieczony na Państwa oczach. Wreszcie Kompania Gryfitów. Grupa rekonstrukcji historycznej, która odtwarza kulturę rycerską i dworską z przełomu XIV-XV wieku. W tym roku wspólnie z grupą Bracia Dobrzyńscy występują jako oddział średniowiecznej milicji miejskiej. Tańczą przed piekarnią sztuki, pilnują porządku w obozie, stawią czoła każdemu.
Za nimi maszeruje najemna drużyna Szarego Ducha. Strzelają z hakownicy, walczą na miecze. Do tego drużyna sportowa Sierotki, zajmująca się niecodziennym sportem, czyli sportowymi walkami rycerskimi. Najstarszy w Polsce klub działający nieprzerwanie od 2010 roku. W ich szeregach znajdują się To właśnie o tym mówiłem. Medaliści Mistrzostw Polski i Mistrzostw Świata chcą zaprezentować, czym są sportowe walki rycerskie. Zachęcają do kibicowania oraz dołączenia do ich klubu.
To my! To my!
W ten sposób dojechaliśmy do końca kolejnej epoki.
I zapraszamy w kolejną epokę, ponieważ wchodzimy powoli w czasy nowożytne. W ogrodach Królowej Bony na prawo od nas zobaczycie Państwo obozowiska grup XVII-wiecznych. Defiladę prowadzi Podolski Regiment Odprzodowy. Szczególnym sentymentem darzą Podole obyczaje i tradycje Kresów. Pieszą i konną formację rekonstrukcyjną z XVII wieku z Krakowa. W ich szeregach jest Małopolska Chorągiew Husarska. Współpracują z zamkiem w Nowym Wiśniczu, gdzie prowadzą lekcje żywej historii. Brawa dla nich!
Za nimi maszeruje Husaria Dobczycka. Husaria Dobczycka XXI wieku. Grupa pasjonatów zakochanych w czasach sarmackich odtwarzają nie tylko husarię, ale także codzienność tamtej epoki. U nich zanurzysz się w dawne zwyczaje, przymierzysz historyczne stroje, poczujesz w dłoni szable, nauczysz się fechtunku. Wolisz coś innego? Spróbuj swoich sił w komponowaniach historycznych mieszanek ziół i przypraw. Zapraszamy na chwilę.
Za nimi nie do pomyślenia. Korpus Artylerii Najemnej. Najlepszy najemny regiment artylerii cudzoziemskiej na rynku. Zobaczycie u nich repliki armat, falkonet, organki, jaszczurka, wiwatówka, motorówka, muszkiety, pokazy z broni czarnoprochowej tutaj XVII-wieczne, to oni.
Za nimi...
Słychać.
Słuchajcie, słychać było bardzo dobrze tutaj przez większość dnia, tak, na ogrodach Królowej Bony, a
Wiwat!
zwłaszcza furorę robiła
Wiwat!
najmniejsza dostępna na rynku armata. Wiwatówka. Za nimi Fundacja Banici Zamojscy wystawią tu kuchnię hetmana wzorowaną na rycinach z XVII wieku oraz gotują według książki kucharskiej Stróżkę po zamojsku. Oczywiście nie pozwolą sobie w kaszę dmuchać, dlatego dla natrętów mają też szable przy boku, muszkiety i armaty.
Wiwat Niepołomice!
Za nimi Wataha Rycerska, czyli grupa miłośników odtwarzająca rekonstrukcyjne życie. Wiwat!
Wiwat! Wiwat!
Wreszcie, last not least, Leszek Galica, założyciel Teatru Walki, postawił sobie za cel ukazanie walki jako sztuki. W tym roku w roli piratów. Szukajcie ich okrętu pod zamkiem.
Albo na ulicy Szkolnej przed chwilą. Policja zastanawiała, czy ma blokadę taką dużą.
Za nimi XVIII wiek.
Nie mieli.
Pierwsza, pojedyncza, idzie matka Lutosława. Matka przełożona pokazuje kobietę w trakcie podróży w XVIII wieku. Mniszki i przełożone zastępczynie odbywały liczne wojaże związane z piastowanymi przez nie funkcjami do zarządzania majątkami klasztornymi, sądzenia się o dobra, tworzenia nowych fundacji. O wszystkim opowie Wam na dziedzińcu Zamku Królewskiego nad nami.
Za nimi Królewski Zespół Tańca Dawnego La Danse. Grupa tańca dawnego działająca przy Muzeum Pałac Saski w Kutnie odtwarza okres Unii Polsko-Saskiej. Podczas Pól Chwały przed piekarnią sztuki, czyli po lewej stronie państwa, zaprezentują kontredanse, zaproszą na warsztaty taneczne, a także do stołów, aby pograć w XVIII-wieczne gry planszowe.
I tuż za nimi bardzo barwna grupa Auld Comlan, która prezentuje także XVIII wiek, ale tym razem nie w Polsce, lecz w Szkocji. Wczoraj piękne pokazy i piękne warsztaty tańców szkockich.
Grupa Rekonstrukcji Historycznej Ticonderoga 1758 opowiedzą o życiu mieszkańców Ameryki Północnej w XVIII wieku.
Zamykający XVIII wiek nasz jedyny tu obecny, wczoraj było ich troszkę więcej, Kosynier spod Racławic. Otóż zapraszamy Państwa serdecznie do Muzeum Bitwy pod Racławicami w Niezwojowicach. Tamtejsza zagroda edukacyjna ma niezwykłą obrotową panoramę bitwy i właśnie z naszym kosynierem możecie o tym Państwo porozmawiać. Serdecznie zapraszamy.
I rozpoczynamy kolejną epokę, wiek XIX. Pułk drugi piechoty Księstwa Warszawskiego. W 1809 roku pułk bronił przed Austriakami Raszyna. Walczył pod Jedlińskiem i Wrzawami. Sławę zyskał, zdobywając nocnym szturmem Zamość. W 1812 roku regiment szturmował Smoleńsk. Walczył pod Możajskiem, wkroczył do Moskwy. Nad Berezyną ofiarnie osłaniał odwrót sił napoleońskich. Walczył w 1813 roku. Wziął udział w Bitwie Narodów pod Lipskiem. A to wszystko przed południem tylko. To wszystko przed obiadem. I drodzy Państwo, był jednym z ostatnich pułków pieszych, jakie ocalały z klęski i dalej walczył pod dowództwem Napoleona. Przed Wami najdzielniejsi z dzielnych!
Brawa!
Jakie piękne słońce nam wyszło, drodzy Państwo, a zwłaszcza tym, co siedzą po lewej stronie.
Wiwat! Wiwat pół drugi! Małogoski Oddział Powstańczy, klub historyczny działający przy Domu Kultury w Małogoszczy, zrzesza osoby zainteresowane podtrzymywaniem tradycji historycznych, wojskowych i patriotycznych oddziału Powstania Styczniowego.
Za nimi maszeruje Świętokrzyskie Stowarzyszenie Historyczne. Moment.
Uwaga.
Brawo.
Świętokrzyskie Stowarzyszenie Historyczne KROT, oddział powstańczy z 1863 roku.
Kosynierzy.
Pokazują Państwu w parku przed zamkiem obóz powstańców styczniowych. Zapraszamy na film o powstaniu zaprezentowany w obozie o godzinie 14.
Brawo, brawo.
14. Ochotniczy Pułk Piechoty z Luizjany, pierwszy Ochotniczy Pułk Piechoty z Teksasu
I 58 z Nowego Jorku.
oraz 50 odtwarzają Pułk Piechoty z czasów wojny secesyjnej. 14. Pułk Piechoty z Luizjany to oddział, który został założony przez dwóch Polaków, majora Kacpra Tochmana oraz pułkownika Walerego Sułakowskiego. Pierwszy dowódca pułku starają się najwierniej odtworzyć umundurowanie, wyposażenie i uzbrojenie żołnierzy Konfederacji oraz Unii.
Rozpoczynamy XX wiek. Przed Państwem sekcja historyczna Krynickiego Towarzystwa Fotograficznego. Zapraszamy na dziedziniec zamkowy. Tam zaprezentują historię fotografii na podstawie eksponatów, aparatów i innych urządzeń, które tam mają. Stroje są właśnie z początku XX wieku i aparaty też. Teraz prosimy się uśmiechnąć. Uwaga. Zdjęcie grupowe.
I nie ruszać.
Aparat o szerokim kącie. Wszystkich uwagę. Dziękujemy.
To bardzo, bardzo dobrze znana grupa z Pól Chwały, bo nie pamiętam Pól Chwały bez nich. Pamiętasz? Nie. Nie, chyba nie. Zawsze byli bardzo dobrze rozpoznany, bardzo lubiany na dziedzińcu zamkowym. Zachęcamy serdecznie. A dalej lecimy. Rodzinny projekt historyczny pod patronatem Stacji Muzeum Rodzina Kolejowa. Tym razem prezentowane sylwetki to górnośląski kolejarz i jego rodzina. Mundur to pierwsza wersja polskiego munduru kolejowego użytkowanego od 1923 roku, a kobieca sylwetka to odświętny strój górnośląskiej mieszczanki.
Za nimi grupa rekonstrukcji historycznej trzeciego Okręgu Policji Państwowej Komisariat w Radomiu. Nawiązują do służby funkcjonariuszy Komendy Państwowej Policji w Radomiu pieniącej od XIX do XXXIX roku. Zobaczycie Państwo umundurowanie, odznaki, wyposażenie, w tym specjalistyczne przedwojennych stróżów prawa. Ich wystawa pamiątek będzie za moment dla Państwa dostępna w Piekarni Sztuki. Zapraszamy.
Grupa rekonstrukcyjna Polskiego Towarzystwa Historii.
Stowarzyszenie Historyczno-Eksploracyjne, zorganizowana grupa poszukiwawcza Południe.
Pokazują swoje przedmioty kolekcjonerskie, repliki broni z okresu I i II wojny światowej. Umożliwią zainteresowanym poszukiwanie skarbów, a dziś w umundurowaniu 16 Pułku Piechoty z Tarnowa. Dalej GRK Walkirie, która prezentuje sylwetki cywili oraz żołnierzy z okresu II wojny światowej niemieckich. Tutaj prezentują kantynę żołnierską, za nimi sekcja polska w mundurach AWP i RKKA. Grupa Polska.
Za nimi maszeruje Szczeciński Klub Azji, czyli żołnierz japoński w umundurowaniu z okresu walk nad rzeką Changjin-Go z 1939 roku.
I Małopolska Grupa Rekonstrukcyjna Kadr pod patronatem Muzeum Armii Krajowej w Krakowie. Dziś w mundurze z uzbrojeniem z września 1939 roku jako żołnierze AK i żołnierze wyklęci. Teraz uwaga!
O, momencik, momencik, bo są takie momenty podczas okazowania, że patrzę na Roberta albo na mnie, na kogo wypadnie.
Momencik polskiej
To akurat wypadło na mnie, więc drodzy Państwo, musimy sobie poradzić, ponieważ... Okej. Od kiedyś mamy tutaj 5G i przed wami grupa... Powtórzyć teraz bardzo proszę, ok? Teraz Państwo powtarzacie.
Innymi słowy, grupa węgierskich wojsk specjalnych, która pokazuje oddziały szturmowe z I wojny światowej, a dzisiaj spadochroniarzy węgierskich z lat 80. Za nimi Traditionsverband NVA Polska. Chociaż w nazwie ma Polska, to absolutnie możecie mieć problem z porozumieniem się po polsku. Trzeba używać niemieckiego bądź czeskiego, ponieważ pokazują wschodnio-niemieckie służby państwowe, jak Nationale Volksarmee, Volkspolizei, Passkontrolle, Grenztruppen i Ministerium Staatssicherheit. To oni właśnie nie wpuszczają państwa na teren imprezy przy szalaniu.
Jeśli nie macie paszportu, macie dolary, dewizy, deutschmarki lub cokolwiek, co wymaga oclenia i się nie chcecie podzielić.
Brawa dla nich!
Za nimi maszerują i słychać już zresztą, że idą. Posterunek Policji Państwowej w Wieliczce, Grupa Rekonstrukcji Historycznej pokazuje pamiątki związane z międzywojenną Policją Państwową oraz milicją i pododdziałami ZOMO. Na ich dioramie rowery z epoki, motocykl oraz telefony również z epoki.
No i znowu grupa, której nie da się tutaj podrobić. Orkiestra Dęta z kopalni Soli Wieliczka. Są tutaj nieprzypadkowo. O godzinie 13 zapraszamy na ich koncert, który jest zaplanowany na dziedzińcu zamkowym naszego zamku.
Jeszcze tu wrócimy! Na pewno! Obiecuj, nie obiecuj!
A za nimi maszeruje grupa rekonstrukcji historycznej Olza. Grupa przedstawi wyposażenie medyczne jednostek Armii Państw stron Układu Warszawskiego z lat 70. i 80. ubiegłego wieku, szczytowego okresu zimnej wojny.
Jeszcze raz brawa dla orkiestry Dętej.
I przypominamy, o 13 na dziedzińcu zapraszamy na ich koncert.
Za nimi, za grupą Olza, projekt Delta, czyli grupa pasjonatów amerykańskiej elitarnej jednostki Delta Force. Pokazują najbardziej znane dokonania z przełomu lat 80. i 90. Tutaj podczas Pól Chwały skupiają się na operacji Pustynna Burza i związanym z nią polowaniu na wyrzutnie rakiet Scud.
A za nimi Task Force Zephyr wzoruje się na jednostce specjalnej Delta Force z okresu od 2016 roku do teraz. Delta Force to operacyjny oddział sił specjalnych Armii Stanów Zjednoczonych. Komandosi tej formacji wyspecjalizowani są m.in. w akcjach odbijania zakładników, w akcjach bezpośrednich i ochronie VIP-ów na całym świecie.
Czy widzicie Państwo ten niebieski kolor na hełmach i na kamizelkach? To właśnie grupa rekonstrukcji historycznej Błękit, która przedstawia polskich żołnierzy w Chorwacji, działających w ramach misji pokojowej UNPROFOR w latach 1992-1995.
A nad nami przelot Air France. Chyba też na ten pokaz. Drodzy Państwo, grupę rekonstrukcji Goździk żołnierzy artylerii jednostek polskich lat 80. i 90.
I za nimi, związani trochę z DH Błękit, grupa Kraina, która przedstawia obozowisko polowe drużyny bojowej 15 Korpusu Lipskiego Armii Republiki Serbskiej Krajiny.
Żołnierz Koninklijke Landmacht Królewskiej Armii Holenderskiej z okresu 2000-2010. Żołnierz pułku Jegrów Limbawskich należący do 13. Lekkiej Brygady. Opowie chętnie o swoim uzbrojeniu wszystkim, którzy nie będą się bali go zaczepić i znają niderlandzki.
Kontyngent brytyjski 42. Royal Marine Commando Lima Koi powstał w 2009 roku. W zasadzie tutaj pierwszą imprezą, na której można było go zobaczyć, były właśnie nasze Pola Chwały. Miłośnicy dobrej herbaty Union Jacka od Przemyśla po Bytom. Za cel odtwórczy przyjęli profesjonalne przybliżenie najnowszych kontaktów bliskowschodnich, jak wojna w Iraku, Afganistanie i przede wszystkim pokazanie służby brytyjskiego żołnierza od połowy lat 90. do dzisiaj. Brawa dla nich.
Grupa historyczna Odra, dziesiąta grupa jednostek specjalnych, prezentacja wyposażenia i umundurowania członków amerykańskich jednostek specjalnych z okresu wojny w Afganistanie, czyli mniej więcej 2010 rok.
Ja chciałem tylko zwrócić uwagę tutaj Państwa kontyngentu brytyjskich, jaki mają piękny narybek.
Alfa.
I tutaj najmłodszych komandosów razem z nami idących. Brawa dla tych najmłodszych.
Nowak Reenactment Group odtwarzają kompanię A drugiego batalionu drugiego pułku piechoty US Army stacjonującej Forward Operating Base Normandy w Iraku w trakcie II wojny w Zatoce Perskiej z okresu luty 2004 luty 2005.
Za nimi Fundacja Techniki Militarnej i Górskiej Szarotka, która zajmuje się głównie tworzeniem kolekcji sprzętu wojskowego i górskiego z lat 45-2000 oraz popularyzowaniem bezpiecznej aktywności sportowej i turystycznej w górach. Jeszcze razem z nimi jeden jedyny żołnierz Danske Heiren, czyli sił duńskich.
A w charakterystycznych czerwonych kaskach Grupa Rekonstrukcji Historycznej Motostrzelki, żołnierze jednostek zmotoryzowanych armii w latach 80. stacjonująca w regionach środkowoeuropejskich.
Za nimi grupa rekonstrukcyjna Squadron, która auspicjami Fundacji Sprzymierzeni z Grom, którzy odtwarzają polską jednostkę wojskową GROM. Prezentowany okres to Afganistan. Tak, lata 2006-2010.
Za nimi maszeruje jednostka strzelecka 4115 imienia rotmistrza Witolda Pileckiego w Myślenicach. Pokażą, jak sekcja danego pododdziału porusza się szykiem. Sierżant, pachownica i tym podobne. Odbędzie się scenka z zakresu ratownictwa pola walki opowiedzą o plecaku medycznym taktycznego.
I zapraszamy pojazdy.
A pierwsza pojawia się przed Państwem grupa rekonstrukcji historycznej Breda. Odtwarzają 8. Batalion Strzelców 1. Dywizji Pancernej oraz